Rozpoczynamy lekcję czwartą. W tej lekcji dowiemy się, w jaki sposób możemy w Excelu zaznaczać wiersze, kolumny, komórki, tabele. To wszystko będziemy robić bez użycia myszki. Będziemy wszystko wykonywać za pomocą skrótów klawiszowych. Przekonasz się, że skróty klawiszowe wcale nie są takie złe, wręcz przeciwnie, są o wiele szybsze, bardziej sprawne od działania myszką. Sprawdzimy też, jak to, co skopiowaliśmy, wkleić w Excela w taki sposób, jaki byśmy sobie tego życzyli. Na przykład będziemy skopiowaną tabelę wklejać w arkusz z zachowaniem szerokości kolumn, tak żeby po wklejeniu kolumny miały taką samą szerokość jak ta tabela, którą skopiowaliśmy. Będziemy też wklejać same wartości, same formaty. Będziemy dokonywać operacji, działań na wierszach, na kolumnach, czyli będziemy je wstawiać, usuwać, zmieniać szerokość, wysokość. Będziemy też uczyć się używania znaku dolara podczas kopiowania wartości czy podczas kopiowania formuł w Excelu. Zaczynamy od części pierwszej, w której dowiemy się właśnie, jak szybko, sprawnie zaznaczać i kopiować to, co nas w Excelu interesuje, czyli wybrane wiersze, wybrane komórki, wybrane komórki bądź też tabele. Przejdźmy do naszego pliku Excela. Plik, jak wiesz, możesz pobrać razem z tą lekcją, którą właśnie oglądasz. Zawiera on część teoretyczną oraz część praktyczną. W pierwszej tabeli, w pierwszym arkuszu nauczymy się, w jaki sposób zaznaczyć wybrane komórki w wierszach albo w kolumnach. Pierwsza metoda to klikamy w komórkę, od której chcemy zacząć zaznaczanie. W tym wypadku mogę sobie kliknąć tutaj w komórkę, gdzie mam opis kolumny, czyli w nazwę. Wciskam i trzymam na klawiaturze przycisk Shift i trzymając ten przycisk wybieram dowolną strzałkę na klawiaturze. Jeżeli będę klikał na dół, strzałkę w dół, zobacz, będę zaznaczał komórki w kolumnie. W górę mogę odznaczać te komórki. Jeżeli tak samo z wciśniętym Shiftem będę klikał strzałeczkę w prawo, będę zaznaczał komórki w wierszu. Jeżeli teraz dołączę strzałkę w dół, oczywiście cały czas trzymając Shift, zaznaczam sobie taki obszar w Excelu. Ten skrót klawiszowy, to zaznaczanie, zaznacza nam wszystkie wybrane komórki, niezależnie od tego, czy one są puste, czy też są zapełnione. Zobacz, klikam gdzieś obok, wciskam, trzymam Shift i ze Shiftem strzałeczkami w dowolnym kierunku mogę zaznaczać pojedyncze komórki, bądź to w wierszu, bądź to w kolumnie.
Ta metoda jest bardzo prosta, przydaje się wszędzie tam, gdzie musimy zaznaczyć niewielkie obszary, ewentualnie puste komórki. Oczywiście tabele są znacznie większe niż tutaj ta, którą mieliśmy, dlatego przy większych tabelach ta metoda czasami byłaby troszeczkę uciążliwa, czasochłonna. Sprawdźmy teraz, jak możemy sobie zaznaczać wybraną tabelę. Przejdźmy do kolejnego arkusza, w którym mamy opisaną metodę, jak zaznaczyć całą tabelę albo cały arkusz. Przede wszystkim, jeżeli chciałbym zaznaczyć tabelę, klikam w tą tabelę, czyli pokazuję Excelowi, jaka tabela mnie interesuje. Klikam w dowolną komórkę w tej tabeli i żeby ją w całości zaznaczyć, mogę użyć skrótu klawiszowego Ctrl i literka A. Ctrl A jest to zaznaczanie całej zapisanej tabeli. I Excel mi tutaj błyskawicznie zaznaczył całą tabelę. I nie ma znaczenia, czy jest to tabela duża, mała, średnia. Praktycznie w ułamek sekundy mamy zaznaczoną całą tabelę. Obok mamy taką małą tabelkę, która praktycznie składa się z pojedynczej kolumny. Tak samo mogę kliknąć na dowolną komórkę w tej kolumnie i skrótem klawiszowym Ctrl A zaznaczam całą tą tabelkę, w tym wypadku kolumninkę. Zobacz, co się stanie, jeżeli teraz kliknę jeszcze raz Ctrl A. Jeżeli w tabeli kliknę dwa razy Ctrl A, Excel zaznaczy mi cały arkusz. Taki sam efekt mogę osiągnąć, jeżeli kliknę w dowolną pustą komórkę w arkuszu i użyję skrótu klawiszowego Ctrl A. Tutaj zwróć uwagę, że Ctrl A działa mi w obrębie zapisanych komórek, czyli Excel sprawdza, gdzie mam zapisane komórki i w ramach tych zapisanych komórek zaznacza mi właśnie ten obszar, czyli w tym wypadku nasze tabelki. Pod spodem mamy drugi przykład. Mamy dwie tabele obok siebie. Teraz zobacz, że między tymi tabelami jest komórka zapisana tutaj słowem akurat tekst. Zobaczmy, co się stanie. Klikamy w dowolną z tych dwóch tabel i oczywiście użyjemy skrótu klawiszowego Ctrl A. Ctrl A, no tutaj byśmy oczekiwali oczywiście, że Excel nam zaznaczy tylko tą tabelę, no ale niestety, jak widać, zaznaczył obydwie tabele. Dlaczego? Ponieważ on widzi te tabele jako tabele połączone. On widzi obszar tych dwóch tabel jako jeden obszar wartości, jeden obszar danych. Przez to, że tutaj między tymi tabelami mamy zapisaną komórkę. Jeżeli ja ten tekst, ten wpis tutaj usunę, czyli najeżdżam na tą komórkę i deletem kasuję zawartość tej komórki, Ctrl A zadziała mi już prawidłowo na każdej z tych tabel. I tutaj jest druga najważniejsza zasada w Excelu, która nam mówi o tym, że każda tabela, każdy zakres danych, który mamy gdzieś tutaj w arkuszach zapisanych, powinien być oddzielony od pozostałych danych, od innych tabel, innych danych, przynajmniej jedną pustą kolumną albo jednym pustym wierszem. Dane generalnie nie powinny się stykać. Jeżeli tabele, gdybyśmy mieli na przykład w arkuszu kilka tabel obok siebie, każda z nich mogłaby zupełnie inaczej wyglądać, mieć inne kolory, opisy, obramowania. Dla nas byłyby to zupełnie różne tabele, a byłyby w jakikolwiek sposób połączone. Dla Excela będzie to jedna wielka tabela. Czyli pamiętaj zawsze, jeżeli wstawiasz tabelę, jakieś wartości, jakieś dane, zadbaj o to, żeby zawsze były te tabele oddzielone od innych danych przynajmniej jedną pustą kolumną albo jednym pustym wierszem. Jeżeli cokolwiek będzie przylegać, będzie to potraktowane przez Excela jako część tej tabeli, którą zaznaczamy. Czyli jeszcze raz, jeżeli między tymi dwoma tabelami byłaby chociaż jedna zapisana komórka dowolną wartością, liczba, cyfra, a nawet spacja, to zobacz, Ctrl A zaznaczy mi obydwie tabele. Jeżeli usunę tą komórkę zapisaną, Ctrl A działa prawidłowo i zaznacza mi pojedyncze tabele. Pod spodem mamy jeszcze jedną tabelkę. Ta tabela różni się tym od pozostałych, że ma opisy, tylko opisy produktów i opisy kolumn. I zobacz, co się dzieje. Klikamy w tabelę, w pustą komórkę i robimy skrót klawiszowy, używamy skrótu klawiszowego Ctrl A. Oczywiście oczekiwałbym, że zaznaczy mi się cała tabela. Niestety tak się nie dzieje. Dlaczego? No, odpowiedź jest prosta, ponieważ Excel tutaj nie widzi żadnych danych. Czyli to jest to, o czym mówiłem przy pierwszych tabelach. Przy tym skrócie, przy tych skrótach klawiszowych Excel będzie się tutaj kierował zapisanymi komórkami, ciągłością zapisanych komórek. Jeżeli chciałbym zaznaczyć tą tabelę, powinienem kliknąć w którąś z zapisanych komórek i dopiero teraz, jeżeli użyję skrótu klawiszowego Ctrl A, zaznaczy mi całą tą tabelę. Oczywiście, gdyby się okazało, że mamy opisy tylko kolumny w tej kolumnie, w tych pozostałych nie ma absolutnie żadnych danych. Jeżeli teraz użyję skrótu klawiszowego Ctrl A, Excel zaznaczy mi tylko tą kolumnę, gdzie są wpisane wartości w komórki. Gdybym chciał dołożyć te kolejne kolumny, mogę wcisnąć, przytrzymać klawisz Shift i z tym wciśniętym Shiftem, strzałeczką w prawo dokładam te puste kolumny. Ctrl A działa nam tylko i wyłącznie na zapisanych komórkach. Jeżeli tabela będzie pusta, komórki będą puste, wtedy Excel zaznaczy nam nie tylko to, co byśmy chcieli, ale zaznaczy nam praktycznie cały arkusz.
Przejdźmy do kolejnego arkusza. Tutaj zobaczymy, w jaki sposób możemy zaznaczać wybrane wiersze albo wybrane kolumny w naszych tabelach. Żeby to zrobić, musimy poznać jeden dodatkowy skrót klawiszowy. Ten skrót klawiszowy to jest Ctrl plus strzałka. Ctrl plus strzałka jest to przeskok naszej ramki do ostatniej zapisanej komórki, albo w wierszu, albo w kolumnie. Spójrz, jeżeli ja teraz wybiorę Ctrl, trzymając Ctrl, wcisnę strzałkę w dół, Excel przeskoczy mi przez wszystkie zapisane komórki i zatrzyma się na ostatniej zapisanej komórce w tabeli. To jest to fajny skrót, bardzo przydatny, jeżeli na przykład chcemy szybko przeskoczyć na dół tabeli. Tabela oczywiście może być znacznie, znacznie większa niż ta nasza tutaj w tym przykładzie. To takie ręczne przechodzenie na przykład strzałką albo myszką może nam zająć naprawdę sporo czasu, więc Ctrl strzałka w dół, momentalnie znajdujemy się na końcu tabeli, oczywiście na dole. Takie ręczne kręcenie kółeczkiem w myszce oczywiście może spowodować nawet gdzieś tam kontuzję palca, jeżeli te tabele będą dosyć duże, dużo byśmy tym kółkiem kręcili, no to po prostu możemy sobie gdzieś tam tego palca nadwyrężyć czasami. Dlatego Ctrl strzałka w dół jest to momentalny przeskok do ostatniej komórki zapisanej albo w wierszu, albo w kolumnie. Spójrz teraz, co się stanie, jeżeli wybiorę Ctrl i jeszcze raz wcisnę strzałkę w prawo. Excel przerzuci mi tą ramkę przez wszystkie puste komórki i zatrzyma się na pierwszej zapisanej komórce. I w ten sposób zobacz, będzie nam przeskakiwał od zapisu do zapisu. Jeżeli by się okazało, że arkusz jest pusty, że tam nic obok tych tabel nie ma, ramka przeskoczy nam do ostatniej zapisanej kolumny, do ostatniej kolumny w Excelu, czyli kolumny XFD. Jeżeli teraz bym zrobił strzałeczkę w dół, Ctrl strzałka w dół, przeskoczy mi ramka do ostatniego wiersza w Excelu, czyli 1 048 576 wiersz. Teraz, będąc tutaj gdzieś w tych czeluściach Excela, chcielibyśmy szybko wrócić na początek. No oczywiście znowu kółeczkiem, no to byśmy się tutaj mogli trochę zdziwić, trochę czasu by nam to zajęło. Najszybszy sposób, żeby wrócić na początek arkusza, jest użycie skrótu klawiszowego Ctrl Home. Ctrl Home jest to momentalne przerzucenie ramki do komórki A1. Czyli wiemy, jak teraz tą ramką przeskakiwać w naszej tabeli od początku do końca zapisanych wierszy albo kolumn. Jak teraz ten skrót wykorzystać do zaznaczenia kolumny? To jest bardzo proste. Zobacz, klikamy na początku miejsca, od którego chcemy zacząć zaznaczanie. Najczęściej jest to opis wiersza albo opis kolumny.
i wciskamy skrót klawiszowy Shift Ctrl, trzymamy te dwa przyciski i strzałeczka w dół. Tutaj pamiętaj, żeby tą strzałkę w dół przytrzymać dosłownie na ułamek sekundy, tylko kliknąć. Nie trzymamy, bo jak będę trzymał, to będzie mi to po prostu przeskakiwać. O, tak jak w ten sposób. Czyli klikamy w komórkę, od której chcemy rozpocząć zaznaczanie naszego wiersza albo naszej kolumny. Shift Ctrl, trzymamy te dwa przyciski i klikamy w przycisk strzałeczka w dół. Oczywiście mogę zrobić to samo Shift Ctrl strzałka w prawo, wtedy zaznaczę cały zapisany wiersz. A zobacz, co się stanie, jeżeli zrobię Shift Ctrl strzałka w dół i strzałka w prawo. Excel zaznaczy mi całą tabelę, czyli to jest też drugi bardzo szybki sposób na zaznaczenie całej tabeli. Ten skrót ma jeszcze jedną zaletę. Przypuśćmy, że nie chciałbym zaznaczać wartości. Chciałbym zaznaczyć całą kolumnę nazwa, ilość oraz cena. Oczywiście klikam na nazwę, Shift Ctrl, strzałka w dół, strzałka w prawo. Wciskam sam Shift, czyli puszczamy Ctrl i strzałeczką w lewo zdejmuję zaznaczenie z tej ostatniej kolumny. Oczywiście gdybym klikał w lewo dalej, to mógłbym zdejmować zaznaczenia z kolejnych poszczególnych kolumn. Tak samo Shift, strzałka w górę, mogę ściągać zaznaczenia z kolejnych wierszy w tej naszej tabeli. Przejdźmy do kolejnego arkusza. W tym arkuszu zobaczymy, w jaki sposób możemy zaznaczać wybrane komórki. Do tej pory uczyliśmy się zaznaczać jakiś obszarów, jakiś kolumn, wierszy, tabel. Tutaj zobaczymy, jak możemy pozaznaczać wybrane przez siebie komórki. Klikam w komórkę, od której chcę zacząć zaznaczanie, na przykład może być ta nazwa. Wciskam, trzymam Ctrl i z tym wciśniętym Ctrlem mogę, zobacz, zaznaczać inne wybrane komórki. Czy tutaj w tabeli, czy też poza tabelą, nie ma to znaczenia. Przy takim zaznaczeniu ja mogę sobie na przykład te komórki pokolorować. Mogę sobie tutaj z wiaderka wybrać jakiś kolor. Jaki kolor wybiorę, taki mi się w te komórki wstawi. Czyli mogę na tych komórkach wstawić formatowanie. Dowolne formatowanie. Mogę wstawić obramowanie, mogę zmienić czcionkę. Mogę też te komórki wyczyścić ich zawartość. Jedyne, czego nie zrobię przy takim układzie, to ich kopiowanie. Jeżeli teraz zrobiłbym skrót klawiszowy do kopiowania Ctrl-C, to zobacz, Excel wywala mi komunikat, nie można wykonać tej operacji dla kilku zaznaczeń.
Ja to sobie cofnę, tutaj oczywiście użyję skrótu klawiszowego Ctrl Z. Jeżeli chcielibyśmy takie komórki pozaznaczane skopiować, musimy zadbać o to, aby to zaznaczenie było na przykład w ramach tych samych kolumn. O, jeżeli coś takiego zaznaczę, Ctrl C mi zadziała, czyli kopiowanie mi zadziała. Muszę zadbać o to, aby to zaznaczenie było w ramach tych samych kolumn albo w tych samych wierszach, jeżeli bym oczywiście zaznaczył wierszami. Co jest ważne, jeżeli takie coś, taki układ zaznaczymy, skopiujemy i gdzieś obok go wkleimy, czyli klikam obok, Ctrl V wkleję, to zwróć uwagę, że Excel wklei mi to wszystko połączone, czyli pominie te przerwy. To, co zostało skopiowane, będzie wklejone jako jedna całość. Czyli pozbędziemy się tych wszystkich tutaj niepotrzebnych przerw, tych niepotrzebnych odstępów. Mrówki, czyli te biegające tutaj dookoła naszych zaznaczonych komórek, możemy zawsze wyłączyć, wciskając na klawiaturze Escape. Kolejny sposób na zaznaczanie pojedynczych komórek, to na przykład mogę sobie kliknąć, czy wybranych komórek, mogę sobie kliknąć w nazwę. Na klawiaturze wciskamy Shift i ze Shiftem klikam w dowolną komórkę. Excel zaznaczy mi obszar po kwadracie, czyli od pierwszej, którą kliknąłem, do tej, którą wskazałem. I tak samo jak tutaj możemy sobie oczywiście zaznaczyć też puste komórki. Ten skrót klawiszowy działa zarówno na komórkach pustych, jak i zapełnionych. Możemy też użyć skrótu klawiszowego, tutaj Shift, Ctrl. Tak jak było widać na tych przykładach, zaznaczanie za pomocą skrótów klawiszowych jest o wiele szybsze, o wiele prostsze, wbrew pozorom, niż zaznaczanie myszką. Ja tutaj nie pokazywałem tych zaznaczeń myszką przy dużych tabelach, gdzie na przykład samo przeciągnięcie mychą takiej dużej tabeli zajmuje nam kupę czasu. No i pewnie jak wiesz z własnego doświadczenia, takie zaznaczanie trzeba czasami powtarzać wielokrotnie. Coś przeskoczymy, coś zapomnimy, coś nam się palec zamknie, czyli takie myszka przy większych tabelach jest naprawdę, no, delikatnie rzecz biorąc, średnim sposobem zaznaczeń. Pamiętaj, że skróty klawiszowe są szybkie, sprawne i przede wszystkim precyzyjne. Klikając od razu mamy żądany efekt. Ja oczywiście zachęcam do testowania, do sprawdzania tych skrótów klawiszowych. Jeżeli masz możliwość, spróbuj to zrobić na swoich danych. Tylko pamiętaj, uczymy się, ćwiczymy zawsze po wykonaniu kopii, czyli ćwiczymy na kopii, nigdy na oryginalnym pliku. Ja oczywiście zachęcam też do wykonania ćwiczenia, które jest dołączone do tej lekcji.
Zapraszam też do kolejnej części, w której zobaczymy, w jaki sposób możemy skopiować to, co nam się udało zaznaczyć za pomocą skrótów klawiszowych. Czyli będziemy zaznaczać tabelę skrótami klawiszowymi i będziemy to, co zaznaczyliśmy, wklejać na kilka bardzo ciekawych, bardzo przydatnych sposobów. Chociażby wspomniane zachowanie szerokości kolumn, będziemy wklejać tabelę jako samą tabelę bez wartości. Poznamy jeszcze innych kilka ciekawych sposobów na kopiowanie i wstawianie danych w Excel. A więc zapraszam serdecznie na kolejną część poświęconej kopiowaniu w Excelu.